Dno, wstyd i kompromitacja. Barcelona upokorzona osiem do dwóch. Siema, ja jestem Mateusz, a dziś jeszcze powiemy. Willian piłkarzem Arsenalu. Quique Setien prawdopodobnie jest już zwolniony. Martin Odegaard wraca do Realu Madryt. Były prezydent Interu Mediolan o transferze Leo Messiego. A na sam koniec o powołaniach Jerzego Brzęczka. Dosłownie kilka minut temu skończył się pojedynek F C Barcelony z Bayernem Monachium. Jeżeli jakimś cudem tego spotkania nie oglądaliście, no to gorąco zachęcam do obejrzenia tego filmu, ale nawet jeżeli go oglądaliście, no to i tak zachęcam do jego obejrzenia, bo poruszymy kilka ciekawych zagadnień. Powiemy choćby o Philippe Coutinho, który no po prostu upokorzył swoich kolegów. Poza tym wczoraj dołączyło do nas tyle osób, mega dziękuję i kto wie, być może dzisiaj powtórzymy ten wynik. Możecie również ocenić ten film, zróbcie to chociaż dla F C Barcelony, no oczywiście im to raczej już nic nie pomoże, ale przynajmniej ten materiał zobaczy więcej osób. Zapraszam do oglądania. Nawet nie wiem, od czego by tu zacząć. Dno, wstyd, kompromitacja. I to nawet nie są moje słowa, tylko Gerarda Piqué z pomeczowego wywiadu. Bayern Monachium upokorzył Barcelonę, ogrywając ich osiem do dwóch w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Powiem szczerze, że sądziłem, że Bayern wygra to spotkanie, ale że zrobi to w takim stylu, z taką przewagą, sorry za słowo, że zaorzy piłkarzy Barcy, no tego nigdy bym nie przypuszczał. Pressing, jaki stosowali piłkarze Hansiego Flicka, był taki, że Barcelona nie była na to przygotowana. Nie odstępowali ich nawet na jeden krok. Gole zdobywali Thomas Müller, Perisic, Gnabry, znowu Müller, Joshua Kimmich, Robert Lewandowski i dwa razy Philippe Coutinho, o którym sobie jeszcze powiemy. Z kolei dla Barcelony trafił tylko Luis Suarez, a pierwsza bramka na ich koncie to zasługa Davida Alaby, który zdobył samobuja i do tego jakiego ładnego. W każdym razie we wczorajszym meczu Bayern nie miał słabych punktów, zdominowali drużynę rywali, ale zresztą to, co wczoraj zobaczyliśmy, ciężko nazwać drużyną, po prostu byli ubrani w te same koszulki i nic poza tym. Nie było żadnego ducha drużyny, środek pola kompletnie nie istniał. Leo Messi, podobnie jak koledzy, nic nie pokazał, no może poza jednym czy też dwoma przebłyskami, no ale w końcu to Leo Messi. Gdy zdał sobie sprawę, że ten mecz zakończy się katastrofą, a było to przy wyniku cztery do jednego, był kompletnie załamany. Jednak nie możemy tylko go obwiniać, bo cała drużyna pracuje na sukces, a tak jak powiedziałem wczoraj, ani Messiego, ani kolegów na boisku nie było. Fabrizio Romano, czyli włoski dziennikarz, który przepowiedział między innymi zwolnienie Maurizio Sarriego z Juventusu, wczoraj poinformował o zwolnieniu Quique Setiena. I faktycznie trener też jest winny, bo nie miał kompletnie pomysłu na grę. Ousmane Dembele siedział na ławce i on go nie wpuścił. Do teraz nie jestem w stanie zrozumieć dlaczego, bo i tak już nie było czego ratować. Ale tej kompromitacji i tak należy szukać głębiej, bo źródło problemu to nie jest szkoleniowiec. Gerard Pique w pomeczowym wywiadzie nie wytrzymał. Powiedział bardzo mocne słowa skierowane w zarząd klubu.
Zasugerował nawet, że może być to jego ostatni mecz dla Barcelony. Okropny mecz, tragiczne odczucia, wstyd. Tak nie da się rywalizować w Europie. I to nie zdarza nam się pierwszy, drugi czy trzeci raz. Wszyscy muszą przemyśleć pewne sprawy. Klub potrzebuje zmian i nie odnoszę się tutaj do trenera czy piłkarzy. Klub strukturalnie potrzebuje różnego rodzaju zmian, ponieważ to nie zdarzyło się po raz pierwszy. Nikt nie jest niezbędny. Oferuję swoje odejście, jeśli musi przyjść nowa krew, aby zmienić tą dynamikę. Jako pierwszy mogę odejść i zostawić to, ponieważ uważam, że sięgnęliśmy dna. Jednak wydaje mi się, że to nie jest koniec fatalnych wieści dla kibiców Barcelony. Hiszpańscy dziennikarze jak jeden mąż piszą o odejściu Leo Messiego. Jeśli w zarządzie Barcelony nie dojdzie do gruntownych zmian, Messi wypełni swój kontrakt do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po czym odejdzie z klubu. Bez niego to byłby koniec ery Barcelony, chociaż kto wie, być może właśnie wczoraj byliśmy świadkami jej końca. Josep Bartomeu, czyli prezes Barcelony, po tym spotkaniu zapowiedział zmiany, ale fani Barcelony wytykają mu, że najlepszą byłaby taka, gdyby podał się do dymisji. A już tak na sam koniec powiedzmy sobie też o Philippe Coutinho, który jest piłkarzem Barcelony, ale wczoraj zagrał przeciwko swojej drużynie. Znajduje się on obecnie na wypożyczeniu w Bayernie Monachium, ale jego umowa pozwalała mu na to, aby wystąpił we wczorajszym spotkaniu. W siedemnaście minut od swojego pojawienia się na boisku asystował przy golu Lewandowskiego, a później zdobył jeszcze dwie bramki. Goli nie celebrował, co mnie naprawdę zdziwiło. Po tym jak Barcelona go potraktowała, nie dając mu nawet szansy na regularną grę, aby mógł pokazać to, co potrafi, tylko od razu wysłali go na wypożyczenie, to ja na jego miejscu po wczorajszych golach chyba bym oszalał z radości. Tak w ogóle to Barcelona zrobiła genialny interes, ponieważ wydała na niego sto czterdzieści pięć milionów euro, po czym oddała go na wypożyczenie do Bayernu Monachium, a on wczoraj po prostu ich upokorzył. Takie interesy to potrafi zrobić chyba tylko Barcelona Josepa Bartomeu. I pięknym zakończeniem byłby fakt, gdyby to Bayern Monachium zdecydował się za niego zapłacić sto dwadzieścia milionów euro, a Brazylijczyk pozostałby w Monachium, w klubie, na jaki zasługuje, a nie w tym, który go nie chce. Kolejny piłkarz zamienił Chelsea na Arsenal. Rok temu David Luiz, a w tym roku Willian zdecydował się na taki krok. Cała transakcja została przeprowadzona bezgotówkowo, gdyż Brazylijczykowi z końcem tego sezonu skończyła się umowa i przeniósł się na zasadzie wolnego transferu. Ma już trzydzieści dwa lata, więc wielka kariera raczej przed nim już nie stoi, ale nie zmienia to faktu, że następne trzy lata spędzi na Emirates Stadium. Władze kanonierów zdecydowały się również dać mu wysokie wynagrodzenie dwieście dwadzieścia tysięcy funtów za jeden tydzień gry. Tak powiedział Mikel Arteta. Wierzę, że Willian to piłkarz, który jest w stanie zrobić różnicę grając dla nas. Od kilku miesięcy obserwowaliśmy jego sytuację. Naszym celem było wzmocnienie pozycji ofensywnego pomocnika oraz skrzydłowego. Jest on zawodnikiem bardzo wszechstronnym, może grać na trzech lub czterech różnych pozycjach. Ma wszelkie potrzebne doświadczenie, zdobył praktycznie wszystko, co mógł w swojej karierze. A jednak chciał do nas dołączyć i ma ambicje, aby przyczynić się do powrotu tego klubu tam, gdzie jego miejsce. Telewizja E S P N twierdzi, że F C Barcelona prężnie poszukuje nowego trenera. Quique Setien prowadzi klub zaledwie od nieco ponad pół roku, ale nie pokazał się z dobrej strony.
Stracony Puchar Króla na bardzo wstępnym etapie i walka o wygranie Ligi z Realem Madryt, która zakończyła się porażką, nie daje nadziei na to, aby Setien w kolejnym sezonie również prowadził Barcelonę. Oczywiście wiele zależy od tego, jak zakończył się wczorajszy mecz. Jeżeli Barcelona ograła Bayern, no to Setien może się uratować, ale jeżeli nie, prawdopodobnie dalszą historię już znamy. A że nagrywam to przed spotkaniem, nie mam pojęcia, jakim wynikiem zakończył się ten mecz. Dziennikarze E S P N twierdzą, że Setien nie ma należytego szacunku oraz uznania w oczach swoich piłkarzy i faktycznie może coś w tym być, że piłkarze mają za duże ego, a świadczyło o tym choćby zachowanie Leo Messiego, który to jeszcze niedawno podważał decyzję zarządu klubu, jak i samego trenera. I mimo tego, że jest genialnym piłkarzem, jednym z najlepszych na świecie, to tak naprawdę dalej jest tylko piłkarzem i powinien respektować decyzje przełożonych, tak jak inni ludzie robią to w swojej pracy. Złote dziecko norweskiej piłki, ale nie Erling Haaland, a Martin Odegaard wraca do Realu Madryt. Już w wieku piętnastu szesnastu lat uważany był za następcę Leo Messiego czy też Cristiano Ronaldo. I że to za parę lat będą do niego należeć największe stadiony świata i to on będzie rozdawał karty. Jednak minęło parę lat, a dziś dwudziestojednoletni piłkarz stoi przed wielkim znakiem zapytania. Co dalej? Wrócił z wypożyczenia z Realu Sociedad, gdzie grał praktycznie w każdym spotkaniu w pełnym wymiarze czasowym. Zdobył cztery bramki i sześć razy asystował. Jednak problemem jest też jego prawe kolano. Zawodnik od kilku miesięcy odczuwa w nim ból, a nawet mimo odczuwania dyskomfortu w kolanie w ostatnich meczach sezonu pomagał swojej drużynie. Lekarze wykluczyli operację i zrobił to też sam piłkarz. Ona mogłaby nie przynieść oczekiwanego rezultatu, a leczenie zachowawcze zdaniem lekarzy jest najlepszą z możliwych opcji. Zinedine Zidane będzie miał go do dyspozycji od nowego sezonu. Jednak czy będzie korzystał z jego usług? No prawdopodobnie tak, skoro nie wysłali go na kolejne wypożyczenie. Massimo Moratti, czyli były prezydent Interu Mediolan, podgrzewa atmosferę związaną z transferem Leo Messiego. Choć wydaje się to niemożliwe, to od kilku tygodni media mówią o transferze Leo Messiego właśnie do Interu Mediolan. A ostatnie informacje podawały także ciekawego newsa dotyczącego ciekawego zakupu wykonanego przez Argentyńczyka. Otóż kupił on mieszkanie w Mediolanie, które znajduje się nieopodal siedziby Interu, a swoje mieszkanie w Mediolanie posiada także jego ojciec, więc może coś jest na rzeczy. Moratti twierdzi, że Inter ma na pewno wystarczające środki, aby pokusić się o kupno Leo Messiego. Choć jak sam przyznaje, nie ma już tajnych wejść do informacji związanych z klubem, to jego doświadczenie i posiadana wiedza mówi, że z Messim nie będzie najmniejszego problemu. No to chyba mamy kolejną informację, która przybliża nas do wielkiego, hitowego transferu. Jerzy Brzęczek dokonał wyboru co do powołań piłkarzy, którzy występują w zagranicznych klubach. Są to powołania na zbliżające się spotkania z Holandią oraz Bośnią i Hercegowiną. Oba te mecze zostaną rozegrane w ramach Ligi Narodów. Poza pewniakami takimi jak Lewandowski, Milik, Zieliński, Krychowiak czy też Wojciech Szczęsny, na liście Brzęczka znaleźli się także tacy gracze jak Skorupski, Walukiewicz, Góralski, a na liście rezerwowych Buksa czy też Thiago Cionek. Na dziś to koniec, wielkie dzięki za oglądanie, zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Poza tym zachęcam do zagrania razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji znajduje się pod tym filmem, a jeżeli zrobicie to z mojego linku, to dostaniecie bonus na start. Wpadajcie również na stronę landri kropka p l, na przykład po takie plecaki, na pewno przydadzą się na nowy rok szkolny. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!